Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani. Dzisiaj mamy poniedziałek, 27 kwietnia. I dzisiaj troszeczkę w innej formie nasz codziennik. Przetestujemy tą nową formę, zobaczymy, jak to wyjdzie i na czym to będzie polegać. Otóż będę chciał z Wami podzielić się tymi moimi przemyśleniami w związku z Ewangelią dnia. Tak jak już wspomniałem wczoraj, nie będę czytał Ewangelii. Będę Was zachęcał do tego, żebyście przeczytali całą liturgię Słowa, bo to bogactwo kryje się w całej liturgii, w tych wszystkich czytaniach, które są przeznaczone na dany dzień i one w jakiś sposób są ze sobą powiązane i Pan Jezus zaprasza nas dzisiaj do tego, żebyśmy wczytując się w to Słowo, też odkryli te perełki dla nas, konkretnie dla nas, co On chce nam powiedzieć, do czego On nas zaprasza. I to jest ten pierwszy punkt. Drugi, będę chciał z Wami podzielić się pewną refleksją na temat tego słowa, ale też będę starał się zaprosić Was do tego, żebyście Wy sami zmierzyli się z tym słowem, które daje nam Pan. Po to, żebyście Wy też sami stanęli, do tego Was zachęcam z całego serca, żebyście stanęli przed Panem Bogiem w tej rzeczywistości swojego własnego życia i też otworzyli swoje serce na to, co On będzie do Was mówił. Bo tak jak to mówiła nam wczorajsza Ewangelia, która opisywała tę drogę uczniów do Emaus i ten moment, gdzie Chrystus dołącza się do uczniów, prawda? Chciałbym, żebyście zobaczyli, że w tej waszej drodze życia jest też obecny Chrystus, chociaż bardzo często nie rozpoznajemy Go, kroczącego obok nas, ale On cały czas do nas mówi, cały czas nas poucza. I ważne jest, żebyśmy odkryli w sobie to pałające serce i żebyśmy też dali się Jemu pouczać przez to słowo, które On do nas mówi. No dobrze, a zatem pauza na czytanie słowa. Zachęcam Was teraz do lektury. Nie wiem, czy pamiętacie, w sobotę mówiliśmy troszeczkę już na temat tego rozdziału, szóstego rozdziału Ewangelii Janowej. I w sobotę to było? Nie, to był w piątek, przepraszam bardzo. I zapraszałem Was do tego, żebyście sobie przeczytali cały ten rozdział.
Generalnie dzisiejszy fragment, który przeczytaliście, cała w ogóle liturgia słowa, mówi nam o pewnej prawdzie duchowej, której wszyscy doświadczamy. Wszyscy. Absolutnie każdy musi przez to przejść. Mianowicie zobaczcie, że ci wszyscy ludzie, którzy szukali Jezusa, oni musieli poświęcić bardzo dużo czasu i włożyć mnóstwo wysiłków w to, żeby Go odnaleźć, prawda? Szukali Go po okolicach, prawda? Znaleźli Go w końcu w Kafarnaum i tam wyszli do Niego z tą propozycją, aby, prawda, ich nakarmił, aby im dawał siebie, przepraszam, aby im dawał chleba. I teraz chciałbym, żebyśmy zobaczyli, że bardzo często w naszym życiu chrześcijańskim na jakimś etapie naszej drogi za Panem Bogiem czy z Panem Bogiem, my traktujemy tego Pana Boga jako czasem takiego dobrego wujka, który ma nam zapewnić to, czego potrzebujemy. Że często przychodzimy do Pana Boga i mówimy: Ciebie prosimy, tak, daj nam to, daj mi to, daj mi zdrowie, daj mi pracę, daj mi pieniądze, daj mi miłość, daj mi, nie wiem, jakieś znaki swojej obecności, daj, cały czas daj. I jakby też szukamy tego Pana Boga po to, żeby jakby doświadczyć właśnie tych Jego znaków. Nie szukamy Go dla Niego samego. Że jest taki etap w naszym życiu, nie wiem, być może znajdujesz się już na takim etapie, gdzie szukasz tego Chrystusa tylko i wyłącznie dla Niego samego, ale jestem przekonany, że zdecydowana większość z nas, praktycznie każdy z nas, musi przejść przez ten etap takiego właśnie ludzkiego patrzenia na religię, na Pana Boga, na relację z Panem Bogiem i że zawsze wychodzimy z takiej pewnej, takiego poziomu pretensjonalności. Znaczy, że chcemy czegoś od Pana Boga. Ja nie mówię, że to jest złe i nie chciałbym, żebyśmy to traktowali jako coś złego, ale zobaczcie, że w taki sposób właśnie patrzą na Jezusa Żydzi. Oni chcą, żeby On im coś dał, żeby On ich nakarmił, bo oni widzieli znaki, więc uważają Jezusa za kogoś wielkiego, za wielkiego proroka. Tymczasem Jezus w swoich słowach mówi o tym, że to On jest chlebem życia i że tak naprawdę w tym wszystkim, co się dzieje w chrześcijaństwie, co się dzieje na poziomie naszej wiary, to chodzi przede wszystkim o Niego samego. I to zrozumiał Szczepan.
On czynił znaki nie dla samych znaków. On szedł za Chrystusem nie po to, żeby zabłyszczeć, czy zabłysnąć, przepraszam, przed innymi jakimiś tam, prawda, cudami, jakimiś znakami, które czynił. Nie. On szukał Chrystusa dla samego Chrystusa. On chciał tego Chrystusa dla Niego samego, z miłości do Niego. I to jest właśnie ta pieczęć Ducha Świętego, o której mówi nam dzisiaj Pan Jezus w Ewangelii. Że On, kiedy przychodzi do człowieka, naznacza go swoją pieczęcią, pieczęcią Ducha Świętego i wtedy ta miłość w człowieku jest doskonała. I teraz chciałbym Cię zaprosić dzisiaj do tego, żebyś zadał czy zadała sobie takie pytanie. Dlaczego szukam Boga w swoim życiu? Po co potrzebuję, czy do czego potrzebuję Chrystusa? Jakie sprawy w moim życiu wymagają interwencji Pana Boga? I czy rzeczywiście te sprawy, te sytuacje, może jakieś bolesne sytuacje, w jakiś sposób zmuszają mnie do tego, że szukam Boga i potrzebuję rozpaczliwie Jego interwencji. Nie bójmy się tego etapu. Nie bójmy się też etapu wątpliwości, bo z tego rodzi się kolejne pytanie. Dlaczego nie szukasz Pana Boga? Dlaczego nie szukasz Jezusa? Czy w jakichś sytuacjach nie szukasz Jezusa? Nie pragniesz Jego obecności? To są też ważne pytania. Dlatego, że jeżeli odkryjemy w nas samych tę przestrzeń naszych wątpliwości, naszych jakichś braku wiary, jakiejś pustki duchowej, to to już jest jakiś materiał, z którym my możemy stanąć przed Panem Bogiem, nawet jeżeli to jest bezsilność i bezradność, i poprosić Go o Jego interwencję, o to, żeby On wszedł w tą pustkę i wypełnił tę pustkę, czy tę bezradność sobą samym, żeby nas doprowadził do wiary, bo to jest jakby clue tego wszystkiego, o czym my tutaj mówimy. Kochani, zapraszam Was do tego, żebyście w dniu dzisiejszym znaleźli sobie takie 15-20 minut na to, żeby z tym Słowem Bożym usiąść, żeby się nad nim zastanowić, żeby pomyśleć, do czego mnie dzisiaj Pan zaprasza, czy jaka jest moja postawa, tak? Czemu ja szukam Chrystusa i tak dalej. Te pytania są bardzo ważne, bo z tych pytań rodzi się też jakaś pielgrzymka wiary. Pielgrzymka, na którą Ciebie i mnie Chrystus już zaprosił i nieustannie zaprasza. Pamiętaj, On cały czas nam towarzyszy. Życzę Ci dobrego i błogosławionego dnia. Szczęść Boże.